Jej twarz znała cała przedwojenna Polska. Irena Malkiewicz, gwiazda sceny i ekranu, uosobienie klasy i elegancji. Wcielała się w arystokratki i bamy, tworząc świat piękniejszy od rzeczywistości. Gdy Polska pogrążyła się w mroku, weszła na inną scenę. Jako Lira, żołnierz Armii Krajowej, razem z siostrą Izabellą, oficerem kontrwywiadu, prowadziła śmiertelnie niebezpieczną grę. Za tę odwagę zapłaciła aresztowaniem i pobytem na Pawiaku. Gdy wybuchło powstanie, stanęła do walki na Pradze. Tam zryw zgasł po kilku dniach, a ona z drugiego brzegu Wisły musiała bezsilnie patrzeć na agonię reszty miasta. Tę siłę i ciężar przeżyć wniosła z powrotem na ekran. Dlatego jej rola nazistowskiej strażniczki w Pasażerce Andrzeja Munka jest czymś więcej niż aktorstwem. To wstrząsające świadectwo złożone przez kogoś, kto poznał zło od podszewki. W rocznicę jej urodzin wspominamy dziedzictwo wykute w blasku fleszy i w cieniu konspiracji. Dziedzictwo sztuki, odwagi i niezłomnego ducha.